O! To jest pod prądem. Bierzemy furkę i zmykamy. Dzisiaj pokażę wam kanion w Lengerich. Palę mojego potwora i ruszamy. Stokrotka cyka. A! No, jesteśmy w fajnym miejscu w Lengerich, kanion. Jest warty zobaczenia. Ogólnie są dwie trasy. Jak można tutaj zobaczyć na y, zdjęciu, jest jedna droga, która ma y, Canyon Tour, to jest ta krótsza, ona ma pięć przecinek trzy kilometra. I wydaje mi się, że jest to ciekawsza alternatywa, jest dużo fajnych widoków. Zaczyna się y, tą całą przygodę, tą całą podróż od tutaj, od Hortensia Garten. Zaczyna się od Hortensia Garten. Druga ma dziesięć przecinek osiem, ale ta dziesięć przecinek osiem ogólnie nie jest za ciekawa. Jest y, ogólnie taka droga bardziej przez lasy. Niby czas y, iścia, obejścia tej drogi jest trzy i pół godziny, ale wydaje mi się, że jest o, o dużo, o dużo mniej. My to obeszliśmy ogólnie tą drogę w, obeszliśmy tą drogę w jakieś, nie wiem, dwie i pół godziny. To była droga główna, od której się przyszło. Od tej drogi przyszliśmy. Tutaj są znaki i my pójdziemy w stronę Canyon Blick. Rastpunkt Schafweide. Dobra, to idziemy. Wejście już po jakichś dwustu metrach od skrętu w lewo od głównej tabliczki. Mamy właśnie, znajdujemy się w Hortensia Garten. Jest ogólnie fajna rzecz do zobaczenia. Jest, jest akurat teraz hortensje kwitną, tak więc jest świetna, świetna, świetna opcja. Warto jest przyjść do Jones Garten. Jest to niedaleko drogi, od której wystarczy zbiec z dwieście trzysta metrów. Całkiem ciekawa opcja, pełno wrzosów rośnie, całkiem fajnych kwiatków. Jest fontanna na środku, ławeczka, można sobie odpocząć, zrobić jakąś przerwę, posiłek zjeść. Warto by było się przygotować, wziąć sobie jakieś kanapki na drogę, czy przygotować jakiś suchy prowiant, bo w okolicy nie ma żadnego, żadnego sklepu, w którym by można, czy to restauracji, w której by można coś zjeść, coś przekąsić. Ale jest tu całkiem fajne. Na środku tu mamy orzech, drzewo orzech, fontanna, o, ławeczka.
Droga ogólnie nie jest zbyt wymagająca. Poradzi sobie z nią każdy, nawet rodziny z dziećmi. Tutaj spotykaliśmy, ogólnie bywamy tutaj często, co tydzień praktycznie. Jest y, fajna alternatywa tutaj, żeby sobie pospacerować. Tak więc y, zaraz wam pokażę, właśnie zbliżam się do tego miejsca widokowego. Tutaj taka fajna ciekawostka. Wydobywano tutaj kamień wapienny, w efekcie czego powstało, tu jest ogólnie tabliczka. Są zdjęcia pokazane, jak to wygląda. O, pokażę tak z boku może. Tutaj jakieś ciuchcie. Jak ta praca wyglądała. Tutaj jest tabliczka informacyjna, z której możecie sobie odczytać i dowiedzieć się, co tu było robione. Było tutaj, tak w skrócie opowiem, że był wydobywany właśnie kamień wapienny, z którego w specjalnych piecach produkowano wapno gaszone, które jest, jak to wiadomo, w budownictwie wykorzystywane do, do produkcji, no do produkcji, nie? Tak więc, tak więc efekt, że ta woda ma taki specjalny kolor turkusowy, to nie jest efekt jakiegoś Photoshopu. W osiemdziesiątym dziewiątym roku zostano to, zostało to uznane jako Naturschutzgebiet, czyli rezerwat przyrody, nie? Tak więc tyle z informacji, jeśli chodzi takich ciekawostek. Miejsce ciekawe do zobaczenia, tak więc teraz będziemy schodzić z drogi, z tej ścieżki i patrzeć, jak to dalej wygląda.
Dobra, zmierzamy w kierunku teraz szlaku, tak jak jest wyznaczony. Droga bardzo prosta, nic skomplikowanego, wszystko jest ładnie oznakowane. Yy, taka fajna będzie, fajna taka, no, no kozy będą fajne do zobaczenia. Jak pójdziemy tym sobie tą ścieżką wyznaczoną, nie trzeba nigdzie zbiegać żadnego, z żadnego kursu. Yy, będą, będą na górze fajne, fajne kozy. Jeśli będziemy mieli szczęście, to będzie można dosyć blisko podejść do samego ogrodzenia. No i ciekawe, ciekawe, do zobaczenia. Tak więc yy, za chwilę włączam ponownie i o, już słychać z oddali. Meee, kozę. To jak owca, ale prawie jak koza. Mamy za nami. Teraz widoczek się zaczyna. Piękny. A tu mamy kozy. Naturalnie. W swoich naturalnych warunkach. Całe statko, cała gromadka. Podejdziemy tak blisko jak się da. Powiedz coś do kamery. Co powiesz? He? Nie zjesz mi kamery? A ty coś powiesz do kamery? Smakowało? Czy nie? O!
Prąd.
To jest pod prądem!
Stary. Nie było ci mocno.
Ale mnie pierdolnęło!
Co ty mocno?
No!
Jezu. Serio, to jest pod prądem?
Ale mnie jebło!
Ach, to, tam, patrz, to jest tylko. Gdzieś tu, podwójne jest. To, tu i tu na dole. I te dwa są podwójne.
To już, już wiecie, żeby nie dotykać płota, bo mnie pierdolnęło normalnie masakrycznie. Jest pod prądem. Koza się ze mnie śmieje. Co? Co powiesz na ten temat? Aha, mucha cię denerwuje. Ło. No, dla zainteresowanych teraz po fakcie. Dopiero zauważyłem, że jest tabliczka elektro, tak więc uważajcie, tylko ta tabliczka, ten płot pod prądem jest tak, że nie ta pierwsza strona kopie, to tutaj, tylko kopie ta druga. I ja dotknąłem po prostu tej metalowej siatki od strony kus. I mnie tak pierdyknęło, że normalnie, o, robi się fioletowo. Pokażę później, <laughs> jak będzie wyglądać, no ale tak to już jest. Dobra, ostatnia panorama. Tutaj wam pokażę na ostatni widok. O, robi się niedługo zachód słońca. Koza się ze mnie śmieje, że mnie prąd walnął.
O, widać kanion z góry, ładna woda turkusowa. No dobra, czas na podsumowanie ogólnie dzisiejszego wypadu na kanion w Lengerich. Yy, ogólnie bardzo fajna wycieczka. Yy, warto pojechać i zobaczyć, samemu się przejść, zrobić, zrobić sobie taki mały spacerek. Yy, fajnie to wygląda. Można się równie wybrać z całą rodziną, z dziećmi, nawet jeśli się ma troszkę nadwagę, poradzi sobie człowiek. Yy, nie jest to wymagająca trasa, jest bardzo lekka. Jak będziecie koło kóz, uważać na moja wskazówka, <laughs> uważać na płot, bo nie jest to wcześniej napisane, albo ja po prostu nie widziałem, że to jest, że ten płot jest pod prądem, ale to jest w sumie logiczne, moja wina. Yy, ale na szczęście nic się nie stało, ręka jest trochę sina, pokażę zdjęcie później, jak, yy, jak mi się po prostu ręka szczerwieniła, pewnie siniaczek mały wyjdzie albo coś. No, wskazówki odnośnie takie, że warto by było sobie yy, fajny, fajny dzień wybrać jakiś, yy, zabrać wodę ze sobą, na pewno wziąć z dwie butelki, są dwa takie wymagające w miarę yy, pod górkę, yy, pod górkę takie miejsca, ale dacie sobie radę, mówię, to tam nie jest nic, kondycji nie trzeba mieć jakiś super. Uważać, żeby yy, nie było po deszczu, bo jest no niezbyt dogodnie się idzie, nie? Przygotować sobie buty, najlepiej jakieś trekkingowe, ja idę w trampkach, ale, ale ja to jestem ja. Yy, co tam jeszcze? No mówię, to jakiś suchy prowiant wziąć, restauracji żadnej w, w tym, w okręgu tutaj w pobliżu nie ma. Yy, co do parkingu, sytuacja, jak to wygląda? Yy, jeżeli przyjedziecie w niedzielę bądź w piątek, nie, w piątek jest ok, ale w soboty na przykład w niedzielę, w godzinach tak powiedzmy do piętnastej, no to jest masakra, jest szczyt, nie? Jest tyle ludzi, że na parkingu pewnie głównym nie zaparkujecie, a przed tym jest yy, Canyon Blik. Idziemy w lewo, nie? W lewo. Yy, ale przed tym jest yy, kort tenisowy. Tam też jest parking, tylko tam nie parkujcie, uważajcie, bo non stop za każdym razem, kiedy jedziemy, jest zakaz parkowania i stoją karteczki, yy, po prostu odholowują pojazdy albo wstawiają mandaty, tak więc tam nie parkujcie. Jest inny parking, który wam powiem tam, yy, napiszę wam jak będę w domu, jaką, jaką, jaką ulicę wybrać przy takim klasztorze. Po prostu się jedzie kawałek dalej, albo może jak będę miał jeszcze chwilę, to wam po prostu nagram. Miejsce ciekawe zobaczenia. Warto sobie na spędzenie jakiegoś tam... O, w gówno wdepłaś. <laughs> Jesteśmy na głównym miejscu parkingowym. Ogólnie te miejsce zazwyczaj jak się trafi, przyjedziemy, teraz jesteśmy, jest niedziela, jest godzina dwudziesta, tak więc miejsce parkingowe jest. Tu jest ogólnie kort tenisowy. Tutaj jakby co, nie można parkować. Jest Parkplatzverbot, jest ogólnie odholują samochód. Pokażę, tutaj są znaczki. Czasami samochody tu stoją, ale nie skuście się na to, bo za każdym razem, co tutaj jedziemy, stoją karteczki za wycieraczką i zawsze te samochody albo odholują, albo dostaniecie mandat. Tak więc tam jest główny parking, ten pierwszy.
Jeśli nie będzie miejsca, to wam pokażę teraz drogę. Teraz z głównego tutaj miejsca skręcam w lewo. Tutaj musicie uważać, prawa, lewa, nie? Obowiązuje prawa strona, tak więc bez znaków, nie? Są te dęby, aleja dębowa, tak więc przeciwko tego L W L Clinic jest świetny parking. Tu już pokazuję, wjeżdżam na ten parking. No, tu jest jakiś kościółek czy coś takiego. I ten parking, on zazwyczaj jest pusty, nie? Tutaj trzeba na pewno na, naprawdę mieć pecha, żeby to już było wszystko y, zajęte, nie? Tak więc tutaj jest dodatkowy parking, który jest bezpłatny, na który możecie sobie zaparkować i pójść ten kawałek pieszo. Z samochodem też nic nie powinno się stać, tak więc jest, jest, y, to jest dobra alternatywa, nie? Tyle w temacie, do następnego, cześć!